Siemano, siemano, drodzy widzowie, chciałbym was dzisiaj zaprosić do odcinka, w którym zagramy sobie w taką gierkę Contraband Police. Jest to taka gra o szukaniu jakby kontrabandy w autach jakby i będziemy taką strażą graniczną. A więc ja już nie przedłużam i zapraszam was do odcinka. Miłego oglądania. Dobra, widzowie, a więc my już jesteśmy w gierce. To co? Zaczynamy, będziemy kontrolować tutaj ludzi. Ja już zagrałem sobie chwilę w tą grę, żeby na odcinku nie wyszło, że będziemy, nie wiem, 15 minut siedzieć nad nic nie robimy, nie wiem, a więc i tak, postaram się coś tam mówić, jak będziemy coś robić. Okej, pierwsza osoba tutaj. Jakby nie grałem, ale te takie, co się wchodzi na początku do gry, szkolenie było jakieś takie, to tylko to przeszedłem i dobra.
Atajcie, wariszu komandiru.
Na początku dokumenciki od niego weźmiemy i sprawdzimy, czy wszystko się zgadza.
Propsza rado. Wszem буде to porядку.
Imię. Imię się chyba zgadza. Numer paszportu się zgadza. I teraz tak. Data ważności jeszcze się zgadza. I ile on ma lat? 24 lata. Czy zdjęcie się zgadza? Zgadza się, dobrze. No to tak. Materiały łatwopalne ma 3. Co on tu ma? Ma 3. Okej, ma 3 beczki z materiałami. A teraz, dobra, jak mamy to, to sprawdzimy UV. O! W każdej jest ukryta kontrabanda. To żeby nam nie uciekł, to od razu.
Otliksu, atma wychodź.
Opuść pojazd. Tak z ciekawości sprawdźmy tutaj. Kolor pojazdu żółty, uszkodzenie pojazdu, wybite szyby. Nie, nie ma, ale dobra. Aresztujemy cię.
Ona nie ta pot.
Okej, do paki, kolego. A my lecimy sprawdzić całą tą kontrabandę, jaką on ma. Tylko jest problem, nie mamy czym jakby zebrać tych, otworzyć tego nie mamy czym za bardzo, więc
Atajcie, wariszu komandiru.
tu się chyba
Ada amana.
auto jakoś, o, respio, dobra. Jedziemy, drodzy widzowie, sobie tutaj, czekajcie, pod G, okej. Jedziemy sobie do sklepu, ponieważ musimy sobie kupić jakieś narzędzia, bo ten, tak jak on na przykład w tych beczkach ukrył kontrabandę, czyli przemytnik to był. No to musimy kupić sobie, widzowie, jakieś narzędzia, bo inaczej nie mamy jak tego otworzyć. Rękami niestety nie rozłupiemy tego.
Dobra, widzimy się, jak będę na miejscu. Dobra widzowie, a więc ja już jestem pod sklepem i co?
Atajcie. Ada?
I kupujemy jakieś narzędzia. Masz coś na wymianę. Okej, i co tu u niego ile kosztuje? Nóż jakiś. Okej, ja chciałbym taki najlepiej, o, taki nóż taktyczny. Tak, żebyśmy też nie wydali całego hajsu. Bym kupił dwie siekiery. Co by tu jeszcze kupić, jak nam zostało tyle kasy? Broń. Kurde, mógłbym kupić w sumie broń jakąś. No, mogę zainwestować w sumie i w broń. Tylko że kasy już mało mamy. Ale dobra. Kupiliśmy broń i to teraz jeszcze kupiłbym do niej 4 amunicje. I akurat by nam jeszcze 50 zostało na coś. Na łom nie stać nas. Okej, to bym mógł jeszcze 55, a siekiera to jeszcze jedną siekierę weźmy, bo nią się chyba wszystko da rozwalić.
Это атабарский интересен.
I przy okazji jak jechałem w tą stronę, to jedną szybkę w aucie wybiłem, ale to już mniejsza z tym.
Шоле.
Dobra, pistolecik bierzemy na pierwszy slot. Nóż i siekiera. Okej, to ja już wsiadam i jadę już do miejsca tego, do granicy jadę. Tutaj zrobię wam szybkie cięcie, ponieważ raczej nie będzie to za ciekawe, jak będę jechał przez tyle czasu, żeby was nie zanudzić. To widzimy się na granicy. A więc my już, widzowie drodzy, dojeżdżamy i zaraz idziemy otworzyć te beczki, zobaczyć, co się tam kryje. Oby tylko siekierą się to dało otworzyć, bo tego to nie przemyślałem w sumie. A łomu nie mamy. Dobra. A więc idziemy. Witam, witam. Okej. Proszę, aby te beczki się dało otworzyć, bo zobaczcie, jak się pod tym UV sprawdzi, to na każdym jest znak węża, a tak jest oznakowana kontrabanda. Co tutaj jest? Alkohol. Alkohol. I jeszcze raz alkohol. Okej, sprawdźmy, czy tu się coś nie znajduje. Jeszcze chwilę, Grzesiu. Zaraz oczyścimy tutaj teren. Grzesia naszego poprosimy. Bo tu się już chyba... Oho! Już miałem powiedzieć, że zaraz oczyścimy teren, że nic się tu już chyba nie znajdzie. Kolejny alkohol.
Okej, ciekawie się zapowiada. To już więcej to tu nic nie ma. Jeszcze otworzę skrytkę. Bo tu maski, okej. No to Grzesiu możesz oczyścić teren.
Ada. At Maduro.
Dobrze. To co? Okej, udało nam się. To dalej lecimy. Zapraszam, panie. Okej. Poproszę dokumenciki.
Snego dajnara.
Witam, witam.
A Rosko propša amana.
Dokumenciki poproszę.
Atmatur.
Okej, i teraz tak. Imię. Zgadza się. Numer paszportu. Nie zgadza się. O. To ważne.
A ja prebujet ilio predom jatu. Madro vinietio adas.
Zgadza się. A data urodzenia? Ile on ma lat? 27 lat ma. Czy się... Zdjęcie się zgadza? Zdjęcie się zgadza, widzowie. Ale mnie coś przy tym wozie ścina, nie wiem czemu. Dobra. Powiem ci tak, panie. Wychodź. Proszę opuścić pojazd. Ojejciu. I teraz tak. Tutaj nic nie ma. A, jeszcze właśnie. Jeszcze gdzieś powinna być waga pojazdu. Dowód rejestracyjny. Numer rejestracji. KON 98 5896 MK. A, tu jest MH. O, to się nie zgadza dowód. Właściciel. Zgodność tutaj. Typ pojazd. Oj, to zaraz sprawdzimy, ile tu jest waga. Okej, to jest raczej przemytnik, widzowie drodzy. Ale jeszcze sprawdzimy tak. Typ pojazdu. Jak to teraz szukam? Kurde, gdzie są typy pojazdu? Tutaj i... Pojazdy. Czy to jest ten pojazd? Tak, wydaje mi się, że tak. Że to jest ten pojazd. Tak. Tak, to jest ten pojazd. Okej, ale waga pojazdu też się nie zgadza. Dobra, my wypakujemy świnki.
Propšaš, madro ilio astarol.
Dwie świnki. Tu też pisały dwie.
Tutaj nic nie ma. Nie wiem, czy coś mogłoby być w sumie na świnkach, ale... Okej, tu raczej nic w metalu nie ma. Opony sprawdźmy mu. Te czyste ma opony. Zbiornik paliwa. Kurczę, ale coś jest nie tak, no. I waga pojazdu się nie zgadza. Dużo rzeczy, coś się, widzowie drodzy, nie zgadza. Za dużo. Tylko nie wiem, gdzie jeszcze tego szukać. No bo zobaczcie, jak tu nie ma. No to on się już czysty z automatu mi wydaje. Bo tu nic nie ma ewidentnie. Czekajcie, widzowie, sprawdzimy. Tak, i teraz tutaj narzędzie, nie narzędzie. Chciałbym zobaczyć, o, części, gdzie mogą być? Światła, opony, w skrzynkach różnych, okej. Dobrze, sprawdźmy światła jeszcze. Nie no, widzowie, ja mu daję czystego, no bo nic u niego tak czy siak nie znalazłem.
Wać was idu?
Grzesiu, załaduj towar.
Arosko wariszu.
Okej, załadowaliśmy towar, to teraz tak, przepuszczamy cię, drogi kolego. To wszystko, kontrola zakończona, potwierdzona. No kurde, ale za dużą tą wagę ma, ale...
Rado tuksaya man. Ać to czysta.
Wydaje mi się, że to jednak był przemytnik, ale dobra. Trudno się mówi. Ja już otwieram następnemu. Zaraz się okaże. No, mówię. To ten będzie... O kurde, jaki tuning.
Atajcie.
Proszę o dokumenty.
Proszę od dokument.
Okej, tak. Imię się zgadza. To się nie zgadza. Już widzę. Nie, zgodność? A to źle przeczytałem. Okej. Data ważności jest okej. Okej, dokończymy go. 37 lat ma. Czy ma jakąś wybitą szybkę? Nie ma. Okej. Czy tutaj coś się znajduje?
Nie, tutaj nic nie ma. A proszę wysiąść.
Obar, nie madre problema.
Dobrze, dobrze, że nie ma problemu.
Nirnujcie, nita što sukać ta je.
I teraz tak. Na siedzeniach nic nie ma. Na dachu nic nie ma. Okej, tu w środku chyba nic nie ma. Aha, tu jak nie tu, to gdzie silnik? Z tyłu był. Tylko że on ma tu, że detergenty i jeden bagaż przewozi. Jak to wyjąć?
Nie madre rozpravidelić o to gruschu.
Ojej. Okej, wyjąłem. Tu czysto. I tu też czysto. Dobra, on jest czysty.
Hmm? At Maduro.
Dobrze, no to widzowie, on jest czysty. Gdzie tu? To kontrola zakończona, zatwierdzony. Jeszcze nie sprawdziłem, czy się zgadza.
Tupsaja, czysta.
Tak. Dobrze, proszę jechać. A ja idę spać. Dobra. Na pewno z tej gierki, o ile będą w ogóle tutaj jakieś wyświetlenia, będzie wam się to, widzowie drodzy, podobać. To ten...
Eto chwilę mać dennaja.
To o, prawidłowe dokumenty, dobra. To widzowie na pewno nagramy może nawet serię jakąś z tego filmu byśmy nagrali. I również z tego i na pewno tak mi się wydaje, że będę chciał nagrać z gierki Sons of the Forest jakąś serię. Dobra, widzowie. Kolejny dzień, kolejne sprawdzanie.
Odstawko, wariszu! Na przodu estio choroszny dennaja, hać akari stańska.
Ja już otwieram dla kogoś szlaban.
Atajcie.
Zapraszam, zapraszam.
Hmm?
Patrzę, co tutaj jest. I w ogóle więźnia mieliśmy jakiegoś, czy kolega tu czeka dalej? Czeka grzecznie. I po co ci było to przemycanie rzeczy? I po co ci to było? O kurde! Ja myślałem, że my musimy jechać kupić rzeczy, a tu się okazuje, że w magazynie my mamy dużo rzeczy. Dobrze, kolego. A więc
Atajcie, wariszu komandiru! A Rosko propsza aman.
proszę cię o dokumenty.
Atmatur.
I tak, czy się dokumenty, drodzy widzowie, zgadzają? Teraz ważne. Imię. Chyba się zgadza. Numer paszportu, czy się zgadza? Już widzę, że się zgadza. Tylko nie wiem, jak sprawdzić ważność, bo patrzcie, tak jest błąd porównania. Nie wiem, do czego się sprawdza to.
Więc tego jeszcze nie umiem sprawdzić. Tu jest, że 34 lata ma wychodzi. Tu też jest zgodność. Wygląda, że czysty jest, ale dobra. Kolor pojazdu czerwony. Uszkodzenie wybite szyby, wiek kierowcy 41. A on ile miał lat? Wydaje mi się, że więcej, drodzy widzowie. Tak, 34 lata miał. Dobra, proszę opuścić pojazd.
Отлично, ma wychodu.
Jeszcze cię sprawdzimy. Chociaż że wszystkie dokumenty ci się zgadzają, to skąd wiemy, czy nic nie ukrywasz? Czy ma coś? Ma dużo na pace, okej. Tu nic nie ma jak na razie. Dobra, tu nic nie ma, tak mi się wydaje. Światła jeszcze. Widziałem, że w światłach chowają ludzie. Okej. W światłach nic nie ma. Opony. A tu światła są jakieś? Nie, w tym to chyba się nawet nie da ukryć. Opony. Okej, opony są czyste. Co ty tu ma? Ojejciu.
Ropszać, madre ilio astaroj.
No. Troszkę tu rzeczy nam ma nasz kolega. Zaraz sprawdzimy, ile tutaj rzeczy jest, czy się zgadza lista przewozowa. Dobra, wydaje mi się już, że się zgadza. Nie, wszystko zaznaczyłem tak. 10, 5, 2. Sekunda, widzowie, źle kliknąłem. 10, 5, 2. Jest, dobrze. To teraz trzeba sprawdzić światłem UV ten towar. Tu nie ma nigdzie znaków. Okej, tu znaków nigdzie nie ma. Tu znaków też nie ma. Tu też, tu też. Dobra, Grzesiu, proszę odłożyć towar.
Wać was du? At Maduro.
Zrobić ładunek. I wszystkie dokumenty ma poprawne. Wydaje się czysty chłopak. Dobra, jeszcze zdjęcie. Zdjęcie też aktualne. A, jeszcze pieczątkę. Bym zapomniał. Skąd on pochodzi? A, właśnie, Max Waga. Jak nie nie, dobra, on jest czysty. To wszystko. Potwierdzony jesteś, mordeczko. Jak ty nie będziesz czysty, to ja teraz sprawdzam wszystko dokładnie.
Rado tuksaja, mano. A tu czysta.
Będzie może mniej tych ludzi sprawdzonych, ale <laughs> nie będę przepuszczał w końcu każdego. Znaj moje serce, człowieku. Dobra.
I co? No nie, dobrze, nie. On coś przemycał. Wszystkie dowody dobrze, że było wszystkie te. Dobra, teraz to trzeba.
Отдайте мои документы.
Dobra. Proszę o dokumenty.
Proszę rado. Wszem буде to порядка.
Jedna krowa, to się zgadza. Imię się zgadza. To się zgadza. Tu się zgadza. Lat ma 39.
Мену арать врахо придомяти адаханкулу. Вадь вас пумскаю?
Zdjęcie się nie zgadza. Okej. Waga pojazdu się zgadza. Typ pojazdu. Zaraz sprawdzimy. Typ pojazdu też się nie zgadza. To jest raczej przemytnik. Właściciel się zgadza. Numer rejestracyjny QHO 7668XH. O, ale widzę już tą kontrabandę. Kolego.
Ступай-та, пропшаю.
Proszę cię o wyjście z pojazdu.
Отликсо, атма выходит.
Co tutaj ukrywasz? Coś już zebrałem to raczej już. Co to było? Nie wiem już nawet. Ale dobra, muszę ci wszystkie opony przeszukać, bo widzę, że w jednej oponie coś ciułasz, to i może wreszcie. O! Kolego. Z kim?
My madre en rumskajasz. Kurka Wariszu, es obstanovka jego.
А я пасу. Тапот.
Dobrze, kolego. Chciałeś uciec. Masz tu poczekać. Mi stąd nigdzie nie uciekaj lepiej. Ja cię zaraz do więzienia wezmę. W dachu nic nie ma. O, jedno siedzenie, ale lucik. Alkohol. Alkohol. Dobra, widzowie. To jest już pewniak.
Nie zdziwiłbym się, jakby coś jeszcze było, ale... O! Coś powiedziałem i znalazłem, coś było. To było w schowku, nie? Nie. Nie wiem, gdzie to było, ale dobra, ważne, że się znalazło. A byłeś już taki pewien, co? Żegnam do więzienia.
Вачо тайнара.
Co za dzień, no ciężki dla ciebie. Ile tu max osób może być tak w ogóle? 2 na 3? Ojejciu, no to widzowie, tak.
Знаете, пакура.
Z tego. Jeszcze jedną osóbkę sprawdzimy. A, Grześ najpierw musi uprzątnąć.
Arosko, wariszu.
Słuchajcie, widzowie, jeszcze jedną tą. Ukończymy jeszcze jedną osobę, odwieziemy te wszystkie rzeczy i kończymy na dziś odcinek. Jutro postaram się, widzowie, i tak, jutro jest niedziela, coś koło od 16 do 17 postaram się wam nagrać drugą część z tego filmu. Dobra.
Szolek.
Dzień dobry.
Atryst.
Proszę o dokumenty.
Akrowrotaj.
O, tak, o to spokojnie. Proszę opuścić pojazd.
Owar, towar.
I teraz tak, na początku dokumenty. Imię się zgadza. To się chyba też zgadza. Okej. Ważne. Okej, zgodność. Lat ma 41. Czy nasz podejrzany ma 41 lat? Tak. Okej. Czy zdjęcie się zgadza? Zgadza. Okej. Max waga to jest. Waga się zgadza i to jak? Okej. Brak zgodności, numer rejestracyjny się nie zgadza, już widzę. I teraz tak. Znaczek. Skąd on jest? Akaristan. Dobrze, czy się zgadza? Zgodność. Ale dobra, kolego. Jesteś podejrzany już. Nie wiem, czy wiesz, nie masz żadnego towaru na pace. Ciekawe. To, że nie masz na pace, to nie znaczy, że w ogóle. Okej.
A da, araśliczno aruż samo ać temo. Wagrajt karisza otrala ać.
Ile łapów?
Akło?
Nie, nie, kolego.
Watu urwa durasz!
Nie ma opcji.
Nie będziemy tutaj
Strzelać meno!
łapówki tolerować. Ile ty tego masz, koleżko? Kurde. Wiem, że powiedziałeś sam, że masz trochę tamtego i tego, ale nie spodziewałem się, że... No! Dobra, nieważne co ja mówię, widzowie.
Mat tu kurwa dura!
Kolejne znalazłem. Kolejne!
Strzelać meno!
Dobra. Przynajmniej taki obfity lucik się, tak to powiem, widzowie trafił. Na ostatni raz. Okej, idę to, widzowie, tu sobie tu stój. Idę odłożyć troszkę rzeczy, bo za dużo tego mamy, a może jeszcze coś skrywa kolega. Dobra, a więc idziemy. Idziemy zebrać to. Tak, tu już nic nie ma. Gdzie to? Chyba już wszystko sprawdziliśmy. Tak mi się wydaje. Dobra. Idziesz do więzienia, kolego.
Ataju siem rachowy!
Idziesz do więzienia. I teraz tak.
Liczno eto wasza prizona za...
Ja widzowie wezmę ich do wozu.
Wyma breszoja zaklutnikować na joara ilio zaprosznej poliska prewoz.
Czekajcie, tylko oczyszczę teren. Wezmę ich do wozu, widzowie. Zrobię szybkie cięcie, jak będę jechał.
Ada? At Maduro.
I tak naprawdę na oddaniu ich do obozu prac i na ten, i oddaniu tych narkotyków i alkoholu, to raczej już będziemy kończyć odcinek na dziś, widzowie. Tylko teraz jak ich zapędzić do tego wozu? Kurczeczki, nie wiem jak ich teraz zapędzić do wozu. No i teraz mamy problem. Ajajaj. Okej, przenieść do radiowozu. Przenieść do radiowozu. Przenieść do radiowozu. I teraz tak. I teraz wam zrobię, widzowie, szybkie cięcie, ponieważ długo by się jechało i tylko zrobię ten. Zrobię wam cięcie dotąd, aż przyjadę. Dobra, widzowie, a więc my co? Już widzimy się na miejscu.